Tekst manny na dwudziestego ósmego listopada. Gdy jest spokojny, kto go potępi? W Biblii Gdańskiej ten tekst ma brzmienie, gdy on sprawi pokój, kto go wzruszy? Hioba rozdział trzydziesty czwarty werset dwudziesty dziewiąty. Komentarz parauzyjny. Kto jeśli nie on, Bóg wszelkiej pociechy, może udzielić pokoju pośród niepokoju powstającego w duszy jak nagła burza na morzu? Jak zagrożeni żeglarze na morzu wołamy do Niego, a On doprowadza nas do upragnionego, błogiego portu ciszy i pokoju w Bogu. Jakie wołanie sprowadza ten pokój? Nie jest nim modlitwa o usunięcie wszelkich powodów do niepokoju, ponieważ wolą Bożą nie zawsze jest zesłanie pokoju duchowi ludzkiemu w ten sposób, to nie zawsze jest najlepszy sposób. Jest jednak wołanie, które zawsze sprowadza pokój, którego nikt nie wzruszy. Wołaniem tym jest modlitwa o błogie, ufne i pełne miłości poddanie się woli Bożej, reprint numer dwa tysiące pięćdziesiąt osiem. Komentarz epifaniczny. Elihu, tak jak trzem pozostałym rozmówcom Ijoba, brakowało boskiego natchnienia, które posiadał Ijob. W przemówieniu Elihu jest jednak dużo mądrości dowodzącej, że był on, współczesny Abrahamowi, daleki od małpy, mądrości, której ewolucjoniści jeszcze nie nabyli. Chociaż wypowiedź naszego tekstu nie jest natchniona, jest prawdziwa, ponieważ Bóg udziela pokoju swemu ludowi, którego inni nie są w stanie zniszczyć. Pokój ten wypływa z zupełnej wiary w Niego oraz z serca będącego w harmonii z Nim, Jego charakterem, planem i dziełami. Jest to pokój, którego świat nie zna, którym nie może obdarzyć i którego nie może odebrać. Lud Boży uświadamia go sobie przez błogie doświadczenie. Bezpieczni w przymierzu potwierdzonym przysięgą, arcykapłańskim dziele Jezusa i posiadaniu Ducha Świętego, wznoszą się oni ponad obecne kłopoty i w ten sposób cieszą się pokojem Bożym, który przewyższa wszelki rozum, strzegąc ich serc i myśli w Jezusie Chrystusie, ku żywotowi wiecznemu z Nim. Równoległe cytaty według tak zwanego Przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, S N P D. Izajasza rozdział dwudziesty szósty werset trzeci, zamiar utrzymany, strzeżesz pokoju, pokoju, bo Tobie zaufał. Rzymian rozdział ósmy werset trzydziesty pierwszy, co więc na to powiemy? Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam?
Filipensów rozdział czwarty werset siódmy. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i waszych myśli w Chrystusie Jezusie. Psalm pierwszy wersety pierwszy i drugi. Szczęśliwy człowiek, który nie poszedł za radą bezbożnych, ani nie stanął na drodze grzeszników, ani nie zasiadł w towarzystwie szyderców, a jego rozkosz to prawo Jahwe, nad jego prawem rozmyśla dniem i nocą. Psalm czwarty werset dziewiąty. Ułożę się i usnę w pokoju, bo tylko Ty, Jahwe, sprawiasz, że odpoczywam bezpiecznie. Psalm dwudziesty piąty werset dwunasty i trzynasty. Kto jest tym człowiekiem, który boi się Jahwe? Poucza go, którą wybrać drogę. Jego dusza będzie spoczywać w dobru, a jego nasienie posiądzie ziemię. Psalm dwudziesty dziewiąty werset jedenasty. Jahwe da siłę swojemu ludowi, Jahwe pobłogosławi swój lud pokojem. Psalm osiemdziesiąty piąty werset dziewiąty. Posłucham, co powie Bóg, Jahwe, oto ogłasza pokój swemu ludowi oraz swoim wiernym, niech nie wracają do swojej głupoty. Psalm sto dziewiętnasty werset sto sześćdziesiąty piąty. Głęboki pokój czeka tych, którzy kochają Twe prawo, nie grozi im żadne potknięcie. Ewangelia Łukasza rozdział pierwszy werset siedemdziesiąty dziewiąty. By ukazać się tym, którzy siedzą w ciemności i w cieniu śmierci, i skierować nasze nogi na drogę pokoju. Rozdział drugi werset czternasty. Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Ewangelia Jana rozdział czternasty werset dwudziesty siódmy. Pokój zostawiam wam, mój pokój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży wasze serce i niech się nie boi. Rozdział szesnasty werset trzydziesty trzeci. To wam powiedziałem, abyście we mnie mieli pokój. Na świecie będziecie mieć ucisk, ale odwagi, ja zwyciężyłem świat. Rzymian rozdział drugi werset dziesiąty. Chwała zaś, cześć i pokój każdemu czyniącemu dobro, najpierw Żydowi, potem i Grekowi. Rozdział piąty werset pierwszy. Usprawiedliwieni zatem z wiary, pokój mamy z Bogiem przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Rozdział ósmy werset szósty. Gdyż zamysł ciała to śmierć, a zamysł ducha to życie i pokój.
Pieśni, sto dwadzieścia osiem, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt cztery, sto siedemdziesiąt dziewięć, dwieście czterdzieści cztery, trzysta dwadzieścia jeden. Wiersze Brzasku, osiemdziesiąt dziewięć, śmiertelnie zraniony. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt osiem. Tekst Manny na dwudziestego ósmego listopada. Gdy jest spokojny, kto go potępi? W Biblii Gdańskiej, gdy on sprawi pokój, kto go wzruszy? Hioba rozdział trzydziesty czwarty werset dwudziesty dziewiąty. Pytania, jakimi były w tym tygodniu moje doświadczenia, związane z myślą tego tekstu? Jak je przyjąłem, przyjęłam? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? W czym okazał się wynik?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.